Witajcie, za chwilę zajmiemy się łączeniem trzech różnych zdjęć w jedno, tak by stworzyć efekt nowoczesnego kolażu. Użyjemy do tego masek warstw i innych pomocnych narzędzi w C S pięć, jak na przykład siatki. Jesteśmy w Adobe Bridge i na początku wyszukujemy katalog ze zdjęciami, które posłużą nam do zrobienia kolażu. Wszystkie były zrobione w jednym miejscu, ale są to całkowicie różne ujęcia nowoczesnego miejskiego krajobrazu. Pojedynczo nie są zbyt interesujące, ale za chwilę połączymy je ze sobą w fajny kolaż, tak by wydobyć nastrój miejsca, w którym zostały zrobione. Jak widzicie, pocięliśmy i posklejaliśmy te trzy różne ujęcia i dzięki temu ostateczny efekt jest zdecydowanie bardziej interesujący niż suche źródłowe pliki. Zanim pokażę Wam techniki, za pomocą których złożymy taki kolaż, kliknę Tab, by przywrócić okienka. Mamy paletę warstw i teraz wyłączę te dwie, tak byście mogli zobaczyć mniej więcej, jak został stworzony ten obrazek. Jak widzicie, mamy tu paski stworzone z tej górnej warstwy. Użyliśmy maski, by zakryć większość zdjęcia i wydobyć w ciekawy sposób tylko jego wycinki i pokazać tu na przykład przechodzących ludzi. By było jeszcze ciekawiej, użyliśmy gradientu, tak by paski w różnych miejscach stawały się półprzezroczyste czy znikały w niektórych miejscach. Jeżeli połączymy warstwę z tą pod spodem, mamy dzięki temu fajne połączenie szczegółów, kolorów i tekstur. No i na końcu podstawowa warstwa z całym tłem kolażu. Teoretycznie można byłoby stworzyć coś podobnego normalnie, czyli odpowiednio pociąć poszczególne odbitki i potem je posklejać, ale robiąc to tradycyjnie, po pierwsze zostalibyście z klejem na palcach, nie moglibyście zmienić położenia już raz ustawionych pasków, no i nie dałoby się raczej zmieniać krycia poszczególnych elementów, nie mówiąc już o tym, jak dużo czasu trzeba by byłoby osiągnąć chociaż zbliżony do tego efekt. No a my możemy to zrobić szybko i prosto w Photoshopie, więc zaczynamy. Na początku podkręcimy każde z ujęć, tak by nadawały się do połączenia w jedno. Na przykład widzicie, że to zdjęcie jest krzywe, wyprostujemy je. Przed połączeniem zdjęć w jedno poprawimy też ich tony i kolory. Nasze pliki to cyfrowe negatywy. Teraz więc zaznaczam je wszystkie z wciśniętym shiftem. Przechodzę w menu plik i wybieram otwórz w Camera Raw. I tu właśnie zajmiemy się poprawieniem kolorów i tonów. Musimy sprawić, by ujęcia wyglądały jak najlepiej, zanim przejdziemy z nimi do normalnego okna Photoshopa. Ja w tym tutorialu używam Photoshopa C S pięć. Po pierwsze, by zdjęcia pasowały do siebie, muszę wyprostować na tym ten krzywy horyzont, inaczej piony na obrazkach nie będą się zgrywać. By to zrobić, wybieram narzędzie wyrównywania i teraz klikam i przeciągam wzdłuż dolnej linii schodów. Teraz klikam i puszczam myszkę i program od razu przekręcił i wykadrował zdjęcie tak, by horyzont był prosty. Zobaczmy teraz następne ujęcie. I tu też ustawiamy odpowiedni poziom, przeciągając narzędziem wyrównywania. Tutaj zmiana nie będzie zbyt wielka.
No i na końcu sprawdzamy jeszcze horyzonty na ostatnim ze zdjęć. I znów przeciągamy tę kreskę wzdłuż linii tutaj. Puszczamy. I znów mamy delikatną poprawkę, zdecydowanie mniejszą niż na pierwszym zdjęciu. Przyjrzyjmy się teraz ekspozycji. Od razu widać, że zdjęcie jest trochę niedoświetlone. Na histogramie mamy duży zakres cieni i półcieni, ale światła nie dochodzą do końca wykresu i to na pewno poprawimy, przechodząc do suwaka ekspozycji i przeciągając go w prawo do zero przecinek dziewięćdziesiąt i to zdecydowanie zwiększyło ekspozycję zdjęcia. Jest ono jaśniejsze, a na histogramie wykres przesunął się mocno w prawo, pokazując, że zakres tonalny jest teraz większy. Trzecie zdjęcie do naszego kolażu też na pierwszy rzut oka wygląda trochę nudno, przeważają na nim półcienie, ale możemy je rozjaśnić, przeciągając suwak światła wypełniającego w prawo, rozjaśniając w ten sposób ciemniejsze partie, tak do dwudziestu dziewięciu. Mamy dzięki temu jaśniejsze zdjęcie, a żeby i kontrast był trochę lepszy, przeciągamy teraz suwak czerni do mniej więcej dziesięciu. Możecie też wartość wpisać w okienko suwaka. No i praktycznie skończyliśmy poprawianie zdjęć. Klikamy teraz zaznacz wszystko i poprawimy kolory na wszystkich zdjęciach jednocześnie. Bierzemy po prostu suwak intensywności i przeciągamy go do około czterdziestu pięciu. I dzięki temu kolory są bardziej intensywne i wyraźniejsze. Tak więc wyedytowaliśmy zdjęcia, wyprostowaliśmy je, poprawiliśmy tony i kolory, czas więc otworzyć je już w normalnym oknie Photoshopa. Klikamy więc w otwórz obrazki. I jak widzicie, od razu otwierają nam się w C S pięć. Mamy je teraz oddzielnie, ale za moment skopiujemy je i wkleimy, składając je w jednym pliku na oddzielnych warstwach. Przechodzimy do pliku numer trzy. Wybieramy zaznacz wszystko, potem edycja kopiuj. Przechodzimy teraz do numeru dwa. Wchodzimy w edycję, wklej i to umieszcza nam trzecie zdjęcie na oddzielnej warstwie. Przechodzimy teraz do pierwszego. Klikamy kontrol A, by zaznaczyć całość, kontrol C, by skopiować. Przechodzimy do Collage Before dwa i klikamy kontrol V, by wkleić pierwsze zdjęcie na nowej warstwie. Mamy więc warstwę tła i dwie kolejne nad nią. Warstwa druga była najbardziej skadrowana i wyprostowana. Jeżeli pomniejszymy widok, zobaczycie, że poszczególne kadry nie są dopasowane. Warstwa druga jest trochę mniejsza, musimy więc skadrować jeszcze nasz obrazek. Wybieramy narzędzie kadrowania, klikamy i przeciągamy nad całym zdjęciem, przytrzymujemy Shift, by zachować proporcje i teraz usuwamy niedokładności. Zamknę na chwilę paletę warstw, przesuwamy odrobinę tu na górze, klikamy Enter i mamy już wszystkie warstwy w takim samym rozmiarze. Klikamy teraz Z i spod prawego przycisku myszy dopasuj do ekranu. Przywołamy jeszcze z powrotem okienko warstwy, wchodząc w okno i w warstwy. No i możemy zacząć już siekanie i sklejanie kawałków tych zdjęć, tak by na jednym pokazać klimat tego miejsca.
By zachować jakąś równowagę między paskami, które będziemy tworzyć, użyjemy siatki. Aby ta siatka była dobrze dopasowana do rozmiaru naszych zdjęć, przechodzimy do menu Widok, dalej w Pokaż i Siatka. Upewnijcie się też, że macie zaznaczone dodatkowe. I mamy już domyślną siatkę. Jest ona trochę za gęsta i rozpraszająca, więc trochę ją zmodyfikujemy, tak by pasowała do pracy, jaką będziemy robić. Przechodzimy więc do edycji, klikamy w preferencje i wybieramy ogólne. I tu w oknie przechodzimy do menu linie siatki odcięcia. Tu wpisujemy zero przecinek siedemdziesiąt pięć, tak by nasza siatka była mniejsza. W okienko pod spodem wpisujemy jeden i w ten sposób pozbywamy się dokładniejszej podziałki, czyli tych mniejszych szarych linii, i dzięki temu mamy bardziej przydatną siatkę, która pomoże nam w równym odcinaniu pasków ze zdjęć. Będziemy używać narzędzia zaznaczania do tworzenia pionowych i poziomych pasków. Żeby narzędzie dopasowało się do siatki, upewniamy się, że w menu widok mamy zaznaczone przyciąganie i przyciąganie do siatki. By ukryć lub wydobyć poszczególne partie zdjęcia, będziemy używać maski, bo to najbardziej nieinwazyjny i łatwy do zmieniania sposób na edycję. Zaznaczamy więc warstwę numer dwa. Klikamy w ikonę tworzenia maski warstwy i tworzy nam się biała maska. Kiedy jest taka, nie tworzy nam żadnych zmian na przyłączonym zdjęciu. Będą widoczne dopiero, gdy będziemy na niej tworzyć szare czy czarne obszary. Zaczynamy od wybrania zaznaczenia prostokątnego. Upewniamy się, że wtapianie jest na zero, by zaznaczanie było ostre. I kontrol plusem powiększamy dla lepszego widoku. Zajmiemy się idącą parą. Przytrzymujemy spację, by przywołać rączkę i ustawiamy sobie obszar. I robimy zaznaczenie, tak by zakryć głowy tych przechodniów. Klikamy i przeciągamy. Mamy włączone przyciąganie do siatki, więc to rysowanie zaznaczenia jest bardzo proste. I teraz wypełnimy to zaznaczenie gradientem, by stworzyć efekt półprzezroczystości. Przechodzimy do palety narzędzi i wybieramy gradient. Od razu zmienia się pasek opcji. Klikamy tutaj i upewniamy się, że mamy wybrany gradient od pierwszego planu do tła. Klikamy OK. Wybieramy gradient lustrzany, a tryb ustawiamy na mnożenie. Ten tryb fajnie miksuje zachodzące na siebie gradienty, tworząc różne rodzaje krycia i tworzy bardziej oryginalny, powiedzmy ludzki klimat na zdjęciu w odróżnieniu od komputerowo wygenerowanego. Tu mamy fajną przypadkowość w stopniach krycia. No ale to będzie widać najlepiej podczas tworzenia gradientów. A skoro o nich mowa, mamy wybrane zaznaczenie. Klikamy więc w maskę warstwy. Mamy biały kolor narzędzia, czarny tła. Rysujemy więc gradient wewnątrz naszego zaznaczenia i od razu widać półprzezroczystość właśnie dzięki masce warstwy. Możecie to podejrzeć, klikając na maskę z altem. I tak widać nasz lustrzany gradient, który zmienia sposób mieszania warstwy z tą pod spodem.
No ale wracamy do zaznaczania. Klikamy w narzędzie i tym razem narysujemy pionowy pasek nad tą kobietą. Zaznaczamy oczywiście maskę. I znów klikamy i rysujemy gradient w środku zaznaczenia. I mamy już półprzezroczystość. Wycinamy więc tak jakby dziury w górnej warstwie, tworząc te paski za pomocą zaznaczania i gradientu. Przeskoczyłem około pięciu minut do przodu. Jak widzicie, mamy już na masce warstwy gotowych kilka dodatkowych, pionowych i poziomych pasków z gradientem. Klikam Tab, by przywołać okienka. Klikając na masce z Altem dokładnie widać, jak wyglądają paski z gradientem. Możecie sami stworzyć mniej więcej podobny układ. Ale wracamy teraz na warstwę i wyłączamy warstwę pod spodem. Tak też widać dobrze, co działo się z maską górnej warstwy. Te dziury powodują znikanie części. Klikamy więc teraz na maskę. Skrótem kontrol I robimy odwrotność i w ten sposób mamy wypełnione paski i przywróconych przechodniów oraz kawałki nieba. Większość warstwy zniknęła, ale mamy te fajne nakładki. Usuńmy na chwilę siatkę, odznaczając w menu widoku dodatkowe. I tak najlepiej widać, jak stworzyliśmy ten efekt kolażu, maskując poszczególne elementy, a potem robiąc odwrotność maski i tworząc te paski z kawałkami zdjęcia, paski miejscami półprzezroczyste dzięki użyciu gradientu. No i teraz powtórzymy tę technikę na warstwie pod spodem, dodając do końcowego efektu kolejne kolażowe paski. Uaktywniamy więc warstwę, przywracamy siatkę, zaznaczając dodatkowe. Klikamy zaznaczając warstwę, no i dodajemy do niej białą maskę. Znów wybieram prostokątne zaznaczanie i rysujemy kolejne paski. No i znów wybieramy gradient i wypełniamy nim zaznaczony pasek. Upewniamy się, że pracujemy na masce, tu jest zaznaczona i mamy już dziurę w warstwie, przez którą prześwituje ta spod niej. No i znów kilkuminutowy skok w czasie. Tyle wystarczy, by stworzyć mniej więcej taką siatkę pasków z gradientem na masce warstwy. Teraz wystarczy wcisnąć kontrol I, by zrobić odwrotność i to daje nam na warstwie kolejny zestaw pasków z tego zdjęcia nad nią. Jeżeli wyłączymy, to zobaczycie dokładnie, jak wygląda nasz pasiasty kolaż. Włączamy znów tło, by zobaczyć już w zasadzie gotowy obrazek. Przydatną właściwością masek jest to, że w każdej chwili możemy zakryć lub odsłonić jakąś część zdjęcia, do którego jest przyłączona. Na przykład przydałoby się tu więcej głowy tego przechodnia. Wybierzmy więc odpowiedni pędzel. Przechodzimy tutaj. Wybieramy kwadratowe końcówki. Klikamy OK. Klikamy tutaj i wpisujemy w okienko rozmiaru siedemdziesiąt pięć pikseli i to daje nam pędzel o rozmiarze okna siatki. Klikamy teraz na maskę. Upewniamy się, że kolor narzędzia to biały i klikając odsłaniamy głowę. Krycie mamy ustawione na trzydzieści procent po to, by zmiana była stopniowa. I jeszcze klikamy tutaj Wybierając trzydziestoprocentowe krycie możemy przywracać tego przychodnia stopniowo, klikając tyle razy, ile uznamy za stosowne. Tutaj przyda nam się wyraźniejszy obraz. A ogólnie mamy dzięki temu bardzo naturalne przejścia pasujące do gradientów na paskach. No i na końcu przyciemnimy rogi zdjęcia, dodając winietę. Klikamy, by utworzyć nową warstwę. Wybieramy znów gradient. Tym razem klikamy w gradient radialny. Tryb zmieniamy na normalny i klikamy i rysujemy ładną, prostą linię od środka do rogu, która da nam biały gradient od środka do czarnego w rogach. I teraz zmieniamy tryb mieszania na mnożenie. On usunie jaśniejsze partie, a pozostawi te ciemniejsze i to tworzy efekt winiety. Jest on w tej chwili trochę zbyt mocny, ale po prostu zmniejszamy krycie warstwy mniej więcej do trzydziestu procent i mamy delikatne ściemnienie krawędzi. Ciągle mamy uaktywnioną siatkę, więc przechodzimy do widok i wyłączamy dodatkowe, bo nie jest nam już ona do niczego potrzebna. I mamy już gotowe nasze zdjęcie z prześwitującymi na nim kawałkami pozostałych. Klikamy jeszcze Tab, by schować okienka, Z i spod prawego przycisku dopasuj do ekranu i widzimy już nasz kolaż w całej okazałości.